Ej, to jest mega podejrzane, co nie, Zuzia?
Co podejrzane, co tam obserwujecie, dzieciaki?
Wow, przepraszamy pana bardzo serdecznie.
Już stąd idziemy, nic nie obserwujemy wcale.
Zuzia, poczekaj spokojnie, może ten pan nam akurat pomoże, pan jest chyba Japończykiem, prawda?
Jestem Japończykiem, ale doskonale znam język polski, w czym mogę wam pomóc? Co wy tam obserwujecie? I przepraszam, nie chciałem was przestraszyć.
Proszę pana, obserwujemy tego gościa na cmentarzu, proszę zobaczyć. Coś nam w tym gościu śmierdzi i nie za bardzo wiemy, o co chodzi, ale zachowuje się naprawdę bardzo dziwnie.
Interesujące, ale jak to dziwnie? O co chodzi? Ja tutaj jestem miejscowy, to wiecie, ja znam dużo ludzi, dużo historii, może pomogę jakoś.
No, po prostu to jest ten właściciel hotelu Luiza.
Tak, hotel Luiza, to jest ten hotel tam u góry, pewnie zna pan.
Hotel Luiza? O matko jedyna. Nie mówcie, że to naprawdę jest ten właściciel. Lepiej zostawcie tego człowieka w spokoju, on jest jakiś nienormalny.
Ale co pan ma na myśli, mówiąc nienormalny?
Ercio, no wiesz, nam też się wydaje, że on jest jakiś nienormalny.
Właściciel hotelu Luiza nazywa się Ren Hiroto i podobno on zabił swoją żonę. Był nawet przesłuchiwany przez japońską policję, ale nic mu nie udowodniono. Ale każdy wie, że on to zrobił. Teraz tylko udaje, że się niby przejmuje, chodzi na grób żony.
A, to jest grób jej żony, tak?
Dokładnie tak, jego żona się nazywała Luiza, tak samo jak ten hotel.
No, dokładnie tak. Ej, to zaczyna być mega podejrzane.
Słuchajcie, dlatego każdy mieszkaniec Japonii zna taką teorię, że hotel Luiza należał do jego żony, a on zabił swoją żonę, aby przejąć ten hotel i mógł zabijać jego gości.
O matko jedyna, to jest przerażająca historia. Ale skąd to każdy wie i czy to jest na pewno prawda?
Czy prawda, to nie wiadomo, ale domyślcie się, dzieciaki, przecież to ma sens. Policja w Japonii jest nieco licha, nic nie potrafią udowodnić, ale każdy mieszkaniec Japonii wie, że on naprawdę zabił swoją żonę. Dobra, jak chcecie, to sobie prowadźcie to śledztwo, ale ja nie polecam. Ja na waszym miejscu w ogóle bym nie chciał zginąć z rąk tego właściciela.
Myśli pan, że grozi nam niebezpieczeństwo, że możemy zginąć? Co prawda z tego co wiemy, to każdy, kto przyjeżdża do tego hotelu, już z niego nie wrócił.
No, trochę prawdy w tym jest, może nie każdy, ale zdecydowana większość. A szczególnie osoby w takim młodym wieku jak wy, uważajcie na siebie. A ja już idę, bo powiem wam szczerze, że trochę się boję tego gościa. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Na razie, dzieciaki.
Dobra, chodź Zuzia, odejdziemy trochę od tego właściciela i zaraz o nim pogadamy. Ja cię nie mogę, ale to było dziwne. Słyszałaś, co mówił ten Japończyk? Ta historia była naprawdę przerażająca.
Ercio, a zapamiętałeś, jak się nazywał właściciel tego hotelu? To może nam dużo dać.
Czekaj, on mówił coś w stylu Ren Hyoto?
Chyba Ren Hiroto.
Tak, Ren Hiroto, właśnie, tak się nazywa właściciel tego hotelu, tylko co nam to da w sumie? Dzieci, dlaczego nas nie posłuchaliście? Mówiliśmy, żebyście tam nie podchodzili chyba, tak? Mamo, tato, my przecież próbujemy rozwiązać tajemnicę tego właściciela hotelu. O, zobaczcie, on właśnie wychodzi ze cmentarza. Zuzia, chodź, zobaczymy, w którą stronę idzie, co?
O nie, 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 nigdzie nie idziecie.
Rodzice, puśćcie nas, musimy zobaczyć, gdzie idzie ten właściciel.
Nie, nigdzie was nie puścimy, to jest dla was niebezpieczne.
Ale ten właściciel ucieka, mamo, tato, puśćcie nas!
Nie, Zuzia, powiedziałam, nie puścimy. Rodzice, puszczajcie!
No i co wyście najlepszego narobili? Teraz ten właściciel uciekł.
I bardzo dobrze, dzieciaki, nie możecie się tym przejmować.
Nie chcemy, żeby wam się stała krzywda, to jest dla waszego dobra. A teraz chodźcie, idziemy zwiedzać Japonię. Ja cię nie mogę, Zuzia, jak rodzice no tak będą utrudniać, to my chyba nigdy nie rozwiążemy tej zagadki właściciela hotelu.
Chociaż Ercio, może to i nawet lepiej, a co jeżeli nam się coś stanie?
Myślę, że większa szansa, że nam się coś stanie, jest wtedy, kiedy nie rozwiążemy tej zagadki. Wow, rodzice, ta Japonia jest naprawdę przepiękna. Oni tutaj mają taki styl, to wszystko jest niesamowite. To jest normalnie raj na ziemi, to wszystko wygląda pięknie, a te budynki, o, nawet są jakieś lody japońskie. Mamo, tato, może sprawdzimy je.
O nie, tutaj nie ma żadnego kasjera, chyba nie kupimy tych lodów.
Zuzia, przecież to jest Japonia, miasto przyszłości, tutaj już nie ma kasjerów. Zobacz, podchodzisz i normalnie płacisz, proszę bardzo, i teraz można sobie wziąć loda, jakiego tylko chcesz.
Wow, ale te japońskie lody są pyszne.
Co nie? W ogóle smakują zupełnie inaczej niż te w Polsce. Pyszotki.
A jakie smaki? Ja w Polsce nigdy nie widziałam lodów o smaku ciasteczka urodzinowego, a tutaj w Japonii są wszystkie smaki na świecie.
No właśnie, albo lody landrynkowe, te co ja mam. Pychotki. No widzisz, Zuzia, jak ci się w Japonii podoba? A chciałaś do ciepłych krajów jechać, tam byś takich lodów pysznych na pewno nie miała. I takich pięknych widoków też na pewno nie, no to wszystko wygląda niesamowicie. Zobaczcie tylko na tą drogę. To wszystko jest tak pięknie ozdobione, a nie jak w Brookhaven. Patrzcie, jaki wieżowiec japoński, wow, robi to wrażenie, co nie?
Ercio, Ercio, mam pewną teorię.
Ale że jaką teorię? O czym ty mówisz, Zuzia?
Teorię o tym właścicielu hotelu. A w ogóle to powiedzmy rodzicom o tym, co mówił nam ten Japończyk, co nie?
Właśnie, rodzice, korzystając z tego, że mamy taki krótki odpoczynek, to chcielibyśmy wam coś z Zuzią powiedzieć. Dzieciaki, to nie jest teraz pora, co z tego, że odpoczynek, zobaczcie jakie piękne widoki, zróbcie nam tutaj zdjęcie.
Ale mamo, musimy ci coś bardzo ważnego powiedzieć.
Dzieciaki, zróbcie nam pamiątkowe zdjęcie, koniecznie.
Dobra, rodzice, posłuchajcie nas chociaż na chwilę, okej? No cykajcie to zdjęcie, szybko! Jezu, Zuzia, oni nas w ogóle nie słuchają.
No właśnie, a już mówili, że będą nas słuchać. Dobra, zróbmy im te zdjęcia i tyle. Sami sobie poradzimy, Ercio.
No dobra, może masz rację, no to się uśmiechnijcie, rodzice, zrobię wam to zdjęcie na tle tych budynków i uwaga, ser, pyk, zrobione. A teraz zróbmy sobie rodzinne zdjęcie, wszyscy razem. Dobra, to pstrykamy zdjęcia, uwaga, cheese, pstryk, zrobione, o, bardzo fajnie. No dobra, rodzinko, zdjęcie zrobione, a jeżeli wy chcecie zobaczyć te zdjęcia, to na moim Instagramie właśnie je wrzuciłem. Rodzinne zdjęcie pamiątkowe z Japonii, koniecznie sprawdźcie, link w opisie do mojego Instagrama. Powiem wam, rodzinko, że naprawdę fajnie było. O, a co to, jacyś nowi goście, zobacz, Zuzia, nowi goście przylecieli do hotelu. O, to jest coś, co nas interesuje, może zagadamy do tego chłopca, on jest chyba w naszym wieku. Dobra, dzieciaki, wy sobie róbcie co chcecie, a my idziemy odpocząć do pokoju, dobrze? No dobrze, dobrze, rodzice, papa. Pa.
No dobra, Ercio, to zagadajmy do tego chłopaka, tylko nie wiadomo, czy on jest z Polski, prawda?
No ale co nam szkodzi, nawet jak nie jest z Polski, to go po prostu ostrzeżemy, że tutaj jest niebezpiecznie. Powiemy mu, żeby stąd spadał i tyle. Halo, halo? Jesteśmy Polakami, a ty?
Cześć, ja jestem też Polak, ale w połowie Polak, a w połowie Hiszpan. Ale całkiem nieźle umiem mówić po polsku. O, no to super, to się chyba dogadamy. Słuchaj, my w sumie przyszliśmy do ciebie tylko po to, żeby cię ostrzec. Jak w ogóle masz na imię i ile masz lat? Nazywam się Max, mam 11 lat. Okej, słuchaj, jest mega ważna informacja dla ciebie. Zapamiętaj to, co ci teraz powiemy. Nie zadzieraj z właścicielem hotelu, on jest niebezpieczny. W Japonii krążą o nim różne legendy, a poza tym sami zaobserwowaliśmy coś dziwnego w jego zachowaniu.
No to prawda, on się zachowuje mega dziwnie, a poza tym dzieci, które są w tym hotelu, przepadają na zawsze. Prawdopodobnie ten właściciel właśnie je porywa.
No tak, tylko tego to my jeszcze akurat nie wiemy, ale wszystko wskazuje na niego. Dlatego lepiej uważaj, Max, okej? To bardzo dziwne, co wy mówicie. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Ja nie zaobserwowałem nic dziwnego w tym właścicielu, ale jeżeli tak mówicie, to chyba będę musiał go zacząć obserwować, prawda? No, polecamy ci to zrobić, bo naprawdę ten właściciel jest mega dziwny. I koniecznie na siebie uważaj, a najlepiej to trzymajmy się razem. Mieliśmy już tutaj jedną przyjaciółkę i ona niestety zaginęła, do tej pory nie ma z nią kontaktu. No dobrze, ale póki co to idę do swoich rodziców. No dobra, to idź do tych rodziców i postaraj się ich przekonać, że z tym właścicielem jest coś nie okej. Kiedy przekonamy dorosłych, to może coś w końcu oni zrobią, prawda? O, tutaj są dzieciaki. Dzieciaki, chodźcie, bo obiad już jest podawany w hotelu. No dobra, to trzymaj się, Max, my idziemy na obiad. No dobrze, dobrze, papa, siemanko. Ojejciu, tylko zapomnieliśmy aparatu, musimy się wrócić do góry. Rodzice, po co wam aparaty na obiad? Przecież idziemy tylko zjeść. No jak to, Ercio? Przecież muszę wysłać mojej koleżance Karolinie. Przecież ona zwariuje, kiedy jej wyślę zdjęcia z wakacji.
No, a ja muszę wysłać zdjęcia Karolowi z roboty. Jak mu nie wyślę zdjęć, to on nie uwierzy, że ja w Japonii byłem. Musimy iść po aparaty.
Dobra, rodzinko, no to co, jedziemy na ten obiad, co nie? Ej, co się stało z Zuzią?
Matko jedyna, przecież ona się zapadła pod ziemię normalnie.
No też mi się tak wydawało, ale to tak jakbym normalnie mrugnął okiem i ona zniknęła, ale mam wrażenie, jakby leciała. Gdzie jest Zuzia? Czekajcie, jechaliśmy windą i gdzie ona jest?
No ona gdzieś tutaj się zapadła. Ercio, skacz tutaj, może też wpadniesz.
Dlaczego ja mam skakać? No dobra, ale może ją uratuję. Został po niej tylko misiek, ona gdzieś musiała spaść. No skaczę tutaj, ale tutaj się nic nie chce zapadnąć, no. Mam wrażenie, jakby w tej windzie była jakaś zapadnia, ale ona teraz nie chce tutaj się otworzyć. Rodzice, zobaczcie, tutaj jest ten właściciel, musimy go szybko złapać, chodźcie! Ej, on ucieka, musimy go złapać, rodzice! On coś na pewno wie o Zuzi, ale ucieka! Dobra, słuchajcie, rodzice, ja dogonię tego właściciela, a wy szukajcie Zuzi, okej? Wracaj tutaj, gdzie jest Zuzia? Co jest? On uciekł w ogóle tutaj na drogę. Uważaj, przecież tutaj auta jeżdżą, ja cię nie mogę, do auta zaraz nas potrącą, co się tu dzieje? On ryzykuje swoim życiem, chłopie, uważaj, ty jesteś jakiś nienormalny. Chociaż wiesz co, lepiej dla ciebie, jakby cię potrąciły te auta, bo zaraz ci zrobię z twarzy masakrę po prostu. Oddaj moją siostrę, człowieku. Do windy ucieka, nie wytrzymam. Gdzie jesteś, chłopie, gdzie ty jesteś? Nigdzie nie ma tego właściciela, nie mam pojęcia, gdzie on jest, może jest na tym górnym piętrze. Halo, gdzie jesteś? Jak ty się nazywasz? Ren!
Ren Hiroto, wiem, kim jesteś, rozumiesz to, człowieku? Znajdę cię, a wtedy bardzo ci współczuję, nawet nie chcę wiedzieć, co ci zrobię. Co jest? On chyba wyłączył prąd w hotelu. On tutaj chyba jest, muszę go złapać koniecznie, chodź tutaj!
Hops! <laughs> Co ty sobie myślisz? To jest mój hotel, znam tutaj wszystkie triki. Powodzenia w szukaniu mnie! <laughs>
Słuchaj, jak myślisz, że nie dam rady cię złapać, to jesteś w ogromnym błędzie, zaraz tam przy tobie będę. Słuchajcie, jakim cudem on jest taki szybki, skąd ma taką dobrą kondycję, co on po dachach skacze? Słuchaj, powiedz lepiej, gdzie jest Zuzia i cię zostawię, o mój Boże. Ja stąd tak nie skoczę, ale dobra, muszę się poświęcić dla Zuzi. O, dobra, całe szczęście mi się nic nie stało, on ucieka w centrum miasta. Słuchajcie, on uciekł do restauracji, tutaj już nie ma wyjścia. Co jest? Przez okienko driver on ucieka. On ma tą Japonię w małym palcu, ale o, jestem bardzo blisko niego, zaraz cię złapię.
Nigdy mnie nie złapiesz, rozumiesz?
No co on robi? On się nie boi, że się połamie? Ja bym tak w życiu nie skoczył. Aaaa! No prawie bym go za te ciuchy złapał, ale brakuje jeszcze trochę. Już się ściemnia, słuchajcie, jest wieczór, a ja gonię jakiegoś właściciela hotelu. Co on zrobił? Przez myjnię przeleciał. Jeszcze on włączył, nie mogę teraz przez to przejść. No nie! Zyskam na tym trochę czasu, ale spokojnie. O, dorwałem go, ale się wyrwał. Ja cię nie mogę, ale mi strzelił drzwiami w łeb. O, ale mnie boli, dobra, ale nie mogę się poddać. Muszę znaleźć Zuzię.
Posłuchaj mnie, kolego, nigdy mnie nie dorwiesz, więc lepiej daj mi spokój.
Nigdy cię nie dorwę, zaraz się to okaże i hopra przez śmietnik. Widzisz, ja też mam dobrą kondycję i też wiele potrafię, zaraz cię dorwę. Co jest, on w ogóle jakoś się wspiął na dach, jak ja mam go teraz dogonić? On normalnie po dachach skacze, on jest jakiś zwariowany. Wróć tutaj, człowieku, dobrze ci radzę, bo naprawdę nie chcę być w twojej skórze, jeżeli cię już dorwę. Co jest, on tam skoczył na dół, w ogóle po drabinie zszedł, ja ci nie mogę, jaki on tutaj zna korytarze, w życiu tego nie widziałem, gdzie on wszedł? Tam się chyba drzwi ruszyły, tak? Czekajcie, gdzie on jest? No, ej, ja cię nie mogę. Dobra, on chyba w takim razie był w klubie, no tak, właśnie ucieka, ja cię nie mogę. Uważaj, co jest, ile tutaj samochodów nagle? Za chwilę albo mnie, albo jego coś potrąci, jak on tutaj przeskakuje, już nie mam siły, po prostu jestem taki zmęczony. O, mam nadzieję, że Zuzia zobaczy, jak się dla niej poświęcam. Gdzie jesteś? Tutaj on jest. Słuchajcie, mnie już ten gość denerwuje, on środkiem drogi normalnie jedzie. Co jest? Na ciężarówkę wskoczył. Ej, wracaj tutaj! Wracaj tutaj, on na ciężarówce pojechał, słuchajcie, już go chyba nigdy nie zobaczę. Jak ta ciężarówka przyspieszyła, no co jest? On odjechał ciężarówką, Zuzia przepadła. Ja cię nie mogę, co się tutaj wydarzyło? Widzieliście, jak on uciekał? To był najbardziej hardkorowy pościg w mojej historii. O matko, a jak się zmęczyłem. I nie dałem rady go złapać. Gdzie jest Zuzia? Gdzie jest Zuzia? Zuzia, gdzie ty jesteś? Jestem załamany, słuchajcie, muszę do rodziców zadzwonić. Rodzice, halo, mamo! O, mamo, odebrałaś, słuchaj, jak najszybciej jestem przy hotelu, spotkajmy się w hotelu. Nie uwierzysz, co się stało, jest masakra.
Dobrze, synku, spokojnie, my już jedziemy z tatą pod hotel, czekaj na nas.
Dobrze, czekam. O mój Boże, słabo mi. O, słabo mi. O.